Witam serdecznie wszystkich na konferencji prasowej w siedzibie Sejmu. Witam serdecznie naszego lidera, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego i przewodniczącego Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, pana Mariusza Błaszczaka. Jako pierwszy głos zabierze pan premier Jarosław Kaczyński. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, rząd uchwalił dokument odnoszący się do imigracji. Można powiedzieć, że nawet chwali się tym, mówi tu o jakimś sukcesie. Ale jeżeli się przyjrzeć treści tych trzydziestu sześciu stron, to tam, jeżeli chodzi o realne programy imigracyjne, a więc przede wszystkim wypowiedzenie paktu migracyjnego, czyli w istocie relokacyjnego, ochronę granicy i to w dwóch wariantach, w ochronie granicy wschodniej i ochronie granicy zachodniej, bo przecież Niemcy nam dostarczają, można powiedzieć, emigrantów, nic nie ma. Natomiast jest sporo na temat przystosowania naszego społeczeństwa do ich obecności, na temat uproszczenia procedur legalizacyjnych i wreszcie na temat stworzenia centrów, no, w których, jak można zrozumieć, będą przebywali imigranci, przynajmniej przez jakiś czas. No i tych centrów ma być czterdzieści dziewięć. To narzuca taką myśl, że w każdym dawnym województwie, znaczy na terenie dawnego województwa, bo tyle było przecież województw w Polsce, będzie takie centrum, chociaż oczywiście no, porządek podziału też może być inny. Ale powtarzam, ten jest narzucający się. Czy to oznacza, że rozwiązano jakieś problemy? No nie, bo mówi się z jednej strony o tym, że zostaje zawieszone prawo do azylu. To skądinąd jest prawnie kwestią mocno skomplikowaną, ale z drugiej strony mówi się też o uproszczonych procedurach, czyli inną metodą, ale w gruncie rzeczy to samo. No można to po prostu potraktować jako dokument, który przygotowuje w Polsce wprowadzenie polityki multikulti, no i paktu imigracyjnego. Powtarzam, nic nie ma na ten temat, żebyśmy mieli go choćby zawiesić, już nie mówiąc o całkowitym odrzuceniu. Czyli krótko mówiąc, z jednej strony taka głęboka wiara, że ludziom można wszystko wmówić, że obywatelom można wszystko wmówić, no to jest charakterystyczne dla tego rządu. A z drugiej strony także przekonanie, że nawet jeżeli się działa dokładnie w odwrotnym kierunku niż ten deklarowany, to i tak to nie zmienia tego pierwszego prawa, że wmówić można wszystko. My to odrzucamy i proponujemy tutaj test, taki test prawdziwych intencji. Tym testem jest Jedyne prawdziwe przeciwstawienie się temu, by Polska znalazła się w sytuacji podobnej do krajów zachodniej Europy, mianowicie w sytuacji zwiększonej przestępczości, co za tym idzie spadku bezpieczeństwa, obciążeń budżetu państwa dużą ilością zobowiązań wobec imigrantów. To są naprawdę poważne sumy, mówię tutaj o państwach zachodnich i tak samo będzie w Polsce. A my przecież z tych środków w tej chwili mamy niewiele, no ten ogromny deficyt budżetowy jest tego dobrym przykładem. Ja oczywiście nie będę tutaj rozwijał tego tematu, w jaki sposób z pieniędzmi obchodzi się ta władza i zawsze się obchodziła, kto potrafił zawsze mieć pieniądze, kto nie potrafił, ale jeżeli Donald Tusk, wracając do tego głównego tematu, chciałby pokazać, że rzeczywiście chce się tym niebezpieczeństwom przeciwstawić, to tutaj jest kartka taka, która służy do zbierania podpisów w sprawie referendum odnoszącego się do paktu imigracyjnego. Za czy przeciw? No i gdyby Donald Tusk podpisał taką kartkę, no to rzeczywiście można by powiedzieć, że wtedy zmiana jego postawy, ta radykalna zmiana postawy byłaby jakoś tam uwiarygodniona, chociaż jego wiarygodność generalnie jest no, po prostu niebywale niska. No, choćby ostatnio takich przypadków jest mnóstwo. Powiedział w ciągu czterech dni dwie kompletnie odwrotne tezy postawił, to znaczy najpierw stwierdził, że będzie ograniczenie prawa do azylu, a następnie stwierdził, że nic takiego nie mówił, że to jest wszystko nieporozumienie, no chociaż każdy mógł te dwie wypowiedzi porównać. I my chcemy na to zwrócić uwagę, zwrócić uwagę, że to, co jest przedstawiane jako sukces, jest w gruncie rzeczy niczym innym jak wejściem na tą drogę, która będzie dla polskich obywateli drogą pogorszenia ich standardu życia i to takiego bardzo istotnego pogorszenia. Już dziś nawet w Warszawie są takie miejsca, gdzie dzielnicowi ostrzegają przed imigrantami, gdzie dochodzi do prób wtargnięcia nocą do mieszkań, do segmentów, bo to akurat jest taka dzielnica segmentów. Bezpieczeństwo jest zagrożone, co najmniej zagrożone, pustostany są zajmowane przez imigrantów. Mamy do czynienia ze zjawiskiem, które jest ukrywane przed szerszą opinią publiczną, bo na razie to ma charakter lokalny, ale nie ma wątpliwości, że przy realizacji tej polityki, o której tak naprawdę mówi ten dokument, odzyskać kontrolę, zapewnić bezpieczeństwo, że ta sytuacja będzie się rozszerzać i obejmie w końcu cały kraj. I chcielibyśmy, żeby społeczeństwo o tym wiedziało i dlatego pozwoliliśmy sobie tutaj Państwa zaprosić. Dziękuję bardzo.